Rozpocząłem nagrywanie, siemano. Nie no, nagrywam, nagrywam.
Siema YouTube. Kurwa.
Mam być szczera czy romantyczna?
Romantyczne.
Ja popierdalam, widzicie to?
Nie.
Beniu, wsiadaj do mnie.
To też będzie misja na czas chyba.
Motor jest zajebisty.
To jest fajne?
Moje auto lepsze.
A to jest to, że trzeba wykraść te motory, nie?
Dobra.
Motor wymiata. Zobaczcie w ogóle, gdzie ja jestem już.
Jakim cudem?
<laughs>
Ej, już?
Pierdalacz.
Doleciałeś?
No ja mam ten motorek, nie widzisz, że jadę nim cały czas?
Ale mi zniknęła trasa już.
Mi też. Ciekawe dlaczego.
No ta łódka. Ja jeszcze jadę, mi też zniknęła. O. Ty tak kiedyś, że was na drzewie zatrzymało i nie mogliście z tego drzewa zejść?
No nie?
Miałeś tak?
No. A to jest bekowe.
Chyba nie wiedziałem jak stamtąd zejść. Jeb.
Nie, nie, nie.
Tu pokazane są, że 4 motorówki, nie?
No tak, bo 4.
Każdy wsiada do swojej, nie?
4, 4, tak, 4.
A przed chwilą koleś wysiadł z jednej. Czyli dopiero nią przypłynął.
Jakie motorówki? To są te. Siszarki.
To motorówka to jest chyba, nie?
Sea Shark.
To są siszarki.
No te skutery wodne, no.
Siszarki. Szuszarki. Szuszarki.
Chwilą koleś z jednej wysiadł. Beka jak chuj. Właśnie na to, co ja wsiadam teraz.
Ten żółty, ale on jest zaznaczony?
Czekajcie.
Nie. On nie, ale on jest zaznaczony.
Czekajcie, pany, muszę coś wyłączyć. Dacie, co? Tatkę.
Macie szuszarki?
We go, we go, dalej, dalej, dalej. Pix dajesz. Dajesz, Pix.
Poczekaj, aż drużyna wsiądzie na sziszarka. Daj się na wyspę.
Nas nie dogoniat. No i teraz ruszamy w wodną trasę. Zobaczymy, jak teraz pójdzie.
Co wy tak wolno jedziecie?
Bo moja motorówka jest, wiesz, po standardowym liftingu. A twoja jest po tuningu.
Jej się nie ulepsza.
Nie? No to widzisz. To może po prostu mam słabszą motorówkę.
Bo my mamy używane, wiesz.
Tak, a ja mam niby nową.
No, mamy, wiesz, tak
No, moja jest używana, bo przed chwilą koleś z niej zsiadł.
podkręcona. Silnik masz już rozgrzany do tego.
O, właśnie, właśnie.
Jak ktoś mnie z tyłu śledzi.
Chujowo się tym jedzie, żeby to tak nie skakało, nie?
No to powinno lecieć wręcz.
Skacze, kurwa, fale weź.
Ale podobno słyszę, ale podobno w rzeczywistości też tak podobno się jeździ, nie?
No. Wiesz, trochę lżej się obijasz o te fale. Ej, ej, ktoś tu nieczysto gra.
Wyjebało mnie.
Czemu? Ale ja widzę, że jesteście już na miejscu prawie.
Ja zajebałem w kamień na full speedzie.
Tak. I tak się wywaliło?
No. No, ja chcę to jeszcze raz zrobić, czekaj. Albo nie, bo będę przedłużał. Bo jak zniknęły bugi z tą bramą, nie? Czy tak wywalało?
No.
Słyszałeś o tym?
No, no.
No było kiedyś to.
No, to tak jakby się stworzyły nowe. I są takie randomowe momenty, że jedziesz sobie na przykład ze znajomym, nie? Jedziesz sobie łódką i nagle wpadasz pod wodę, coś w tym stylu. I cię wybija w górę. Tak mój kolega właśnie poleciał dość wysoko, że jak spadł, to go rozjebało.
Co go zrobiło?
Rozjebało go po prostu w powietrzu. Wybuch.
A, to wybuch w powietrzu.
Wybuch. No rozjebało go na części, no.
I co jest grane? Już?
Już policja goni, bo tam trzeba odbić jakiegoś gościa widocznie.
No bo wyście zaczęli bez nas, kurde, mieliście na nas poczekać.
No.
To jeszcze dla was zostanie, ludzi. Nie wiem czemu, ale zawsze zdejmuję tych tyłu najpierw. Dalej, co są.
Ja tu zdejmę helikoptery.
Ej, tu jest chujów.
What the fuck?
Jak się... O dobra. Gdzie oni są jeszcze?
Ja ostatnim złapałem.
A, to robiłem to misik.
No i zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. No i także jest dobrze. Trochę słychać.
Ja kieruję?
Wszyscy tak samo wyglądają, czy mi się wydaje?
Ty, a ja?
Jesteście tu wszyscy. Brygada RR. Teraz zdejmujcie gliny. Ale wyrwy. Uważaj, Benek, żebyś nie spadł. Chcesz wypaść. Usiąść. Właśnie o tym mówię.
Dzięki. Forest! Stój, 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 stój!
Nie wiem, się jakby teraz go tak zajebał.
Kurwa, co jest?
User disconnected from your channel.
Siadaj. Będziesz wypadać.
Najgorsze jest to, że nie mogę.
A, no tak, bo wy powinniście oddzielnym jechać.
No fuck.
Jak się kucało, panowie?
Control?
Nie, kontrolem to tylko dupę wypinam.
What the fuck? Aha.
Patrz, wyleciał.
Dobra.
Mówiłem, że ta łódź jest niebezpieczna.
Policyjną.
Siadaj. Beniu.
Czekajcie chwilę, ja coś zobaczę.
No i teraz ja wylecę, nie?
Nie no, ty usiadłeś teraz, nie?
No. Teraz ja usiadłem. What the fuck? No to co teraz?
Dostać się do tego punktu.
Ja zadzwonię po jakiś pojazd, nie?
To mnie zbagowało. Zbagowało.
Ja dzwonię jak coś.
To mechanika?
No. Aha. Zajęty.
Mam auto.
Trzeba uciec z policji i trzeba jego tam gdzieś dostarczyć.
Nie bieg za wami, wy wiecie o tym, nie?
Gdzie on? Gdzie on jest? To bierz go, bierz go Pix. Bierz go Pix i w długo w ten, no.
Ja go biorę. Dawajcie mi tu priorytet jakiś.
A bo on za tobą podąża, dobra.
Samochód już?
Dobra, jedźcie, bo to 6 minut, my sobie tam trzeba szybciej trochę. Trzeba
To
Ten, dobra, fajne
jeszcze przy okazji policję
bierzemy ten.
auto.
zgubić, nie?
Bierzemy ten.
5,54, 5,53. Może zdążymy dojechać do końca.
No wyjdź, bo nie zdążymy.
Ja?
Nie, ten.
No, bo 5 kilometrów ma.
To dawaj, jedź w lewo, w prawo znaczy.
Przez góry?
Samochód naprawdę ma zawodową prędkość.
Nie.
No nie?
Nitro.
Chyba włączę. Szkoda właśnie, że ten nitro jak się ulepsza, to ono naprawdę jakieś tam nie daje czegoś.
W tym.
Ej nie, bo mogliśmy tam dopłynąć tymi i nasze auta brać.
Ja się powinienem przerobić.
Niepotrzebnie myśmy tu przypłynęli tak, tak daleko.
Nie, bo to trzeba było tak robić, że jak poobserwowałem, jak inni to grali, to sobie tam samochody takie sportowe podstawiali na ten brzeg. Nie, zanim jak już dopłynęli tam, gdzie my teraz, nie? To już mieli tam samochody przygotowane sportowe.
Właśnie.
No to no, jak najwyżej nam się nie uda, to będziemy próbować jeszcze raz. Tak zrobimy przed tym.
Zaś.
Ej, w sumie mogliśmy tam, gdzie podjechaliśmy wcześniej, nie? Podpłynąć.
No mogliśmy tam podpłynąć, bo tam są nasze auta.
No.
Idzie.
W tamto miejsce.
Dajecie tam radę?
Ja mam 4. 4,22.
To tak dużo. To ja mam 3 kilometry, a jestem za wami.
Nie, ja mam 2 kilometry.
Ja mam 2,80.
2 kilometry, 4 minuty.
2,70.
1, 80.
Ja to zdążę, mam 2,5 kilometra, a mam jeszcze 4 minuty. Tak przeważnie robi się kilometr na minutę. Zależy jakim samochodem jeszcze.
Tylko z moją jazdą to wiesz, to jest kiepsko. Ja czasami jeżdżę jak idiota, także wiesz.
Ja mam Ja jadę jakimś gównem i jeszcze gram na
Weź tą górką jeszcze.
Ej, rozpierdol gliny.
laptopie.
Rozjebaj gliny.
Trzeba teraz zgubić policję szybko jeszcze przed tym. Przed tym czasem, tymi 3 minutami.
Bądźcie do Lestera.
Nie da rady właśnie.
Nie.
Musisz zgubić policję.
Kurwa.
Co tu się wydarzyło?
Masz 3 minuty, żeby zgubić policję i dojechać do punktu.
No właśnie.
Wiesz, jaki ja mam samochód? To jest katastrofa jakaś.
<laughs> Jak ta rodzinka, nie? Był ktoś na tym, na tych wakacjach, jakby to było w kinie, nie? W nowym zwierciadle, czy jakoś tak.
To jest idiota ten, co siedzi za stoli, to jakiś cement. Robiłem to, ale nie wiem.
Zgubiliście gliny?
Nie jeszcze.
Wiesz, Pipix?
Ciężko.
No ja zaraz będę.
To jeszcze policję, kurde, zgubić, zanim dojedziemy na to miejsce.
No spróbuję. Co jest?
Już.
Już nie trzeba było gubić?
No nie.
A to możliwe, że my musieliśmy i...
Nie, bo tak, bo Maroboxa nie goniła, nie?
My musieliśmy chyba odciągnąć, co, policję?
Czyli my musieliśmy całą uwagę na siebie wziąć, a wy musieliście tylko dojechać.
Nie, bo mnie już przestały gonić, nie?
No bo na nas poszli.
To wiesz, zależy, jak to zgubi.
A gonili cię w ogóle?
Ja tam, dlatego ja ostatnio jechałem, bo ja od razu ich zgubiłem.
No i dokładnie.
Ano.
No tak, bo nie, cię już nie widzieli.
Jasne, że tak.
No jasne.
Marobok od razu platynka. Pięknie, pięknie.
<laughs> Pięknie, pięknie. To właśnie powinno być na odwrót, nie?
Nie, jest dobrze.
Kto miał brąz?
No, 16 level już mam. Panowie, 16 level.
No, kto miał brąz?
Chłopaki, chłopaki, ja teraz zacznę tą kontynuację za jakieś o godzinie, teraz jest za 15, gdzieś tak po czwartej 10. Dobra?
Czemu? Czemu?
Bo ja muszę tam trochę w domu, tam wiesz, tam ponanosić drzewa, matuli i tam.
No dobra, dobra.
Ja też niedługo będę musiał spadać.
Spoko.
Ale co później będziecie w ogóle będziecie grali, czy...
Tak, ale tak pod wieczór.
To może umówmy się na godzinę 18, co?
No by było dobrze, to
No dobra.
Nie no, ja będę później dopiero.
teraz wszyscy odpocznijmy od GTA. Ja wrzucę te dwa materiały na YouTube. Ten i tamten.
No, a tak o 18 będę, dobra?
No dobra.
Ej, to te The Forest są?
O 18 przyjdę na TeamSpeaka, dobra?
Teraz?
No.
Dobra, tak jesteś na tym.
To ja wychodzę z GTA i wychodzę z TeamSpeaka na razie.
To zapisz sobie tylko, wiesz, logi.
Czekaj. A to gramy jeszcze w ten, czy nie?
Znaczy...
Nie no, będziemy, skończymy to wszystko, tylko mówię, ja teraz muszę trochę tam w domu porobić.
Ale nie, nie, bo ja się pytam tu chłopaków, czy gramy se tak pograć, nie?
Aha, dobra.
Ej, Marobok, zostaw moje auto! Ej, stój!
Już tu jest, wiesz, nazwa, nie?
Halo.
I już podaję hasło.
Patrzę, co to jest.
Także dzięki wielkie, dzięki wielkie za oglądanie.
Patrz na Jokera.
<laughs> I właśnie zginął w tym momencie bardzo pięknie.
User disconnected from
Chodzisz, Pitix?
Dzięki wielkie za oglądanie
your channel.
Już wszystko ten.
naszej ekipy.
Zobaczymy, na ile stać ten samochód.
I widzimy się
Na pewno?
Bo jest offroadowy jest, nie?
w kolejnym materiale ekipą Wyklętych.
Ja się boję z tobą jechać, ja
Panowie, jak to jest? Ekipa Wyklętych czy
Wataha wyklętych.
Wataha Wyklętych zaprasza ponownie już za chwilę, za pół godziny? Nie wiem. Widzimy się niedługo. Siema.